Proszę Państwa, spora ciekawostka. Nieukończony druk piątki w typie 19-24, przy czym na podstawie tego druku nie sposób jednoznacznie określić, czy to 19 czy 24, one rysunkowo są takie same. Natomiast tutaj jakby prowinencja i pochodzenie pozwala przypuszczać, uprawdopodobniać bardziej pochodzenie właśnie z emisji 19 roku, gdyż banknot ten pozyskany przez nas niegdyś właśnie z Francji, a we Francji była drukowana emisja 19 roku. 24 drukowany był w Polsce. Banknot z arkusza wycinany ręcznie, jak widać, i tutaj ślad złamania. Tu jest jeszcze drugi lżejszy, czyli dwa takie złamania. Stan 3+, po oczyszczeniu konserwatorskim, ale takim umiejętnym, czyli żadnych tutaj nie ma chlorowań czy mocnej jakiejś chemii. Lekkie adnotacje ołówkiem, nie wiem, markujące być może podpisy, numerator. Pozycja dużej atrakcyjności kolekcjonerskiej, ciekawostka, gdyż o ile powiedzmy z tych emisji, które były w obiegu tuż przed II wojną światową, sporo z PWPW przeniknęło i zostało na rynku kolekcjonerskim różnego rodzaju nieukończonych półproduktów, to ta emisja 19-24 roku praktycznie nie występuje w takiej formie. Tu widać jeszcze, proszę Państwa, jedno złamanie, czyli takie niecały centymetr do lewego marginesu, to już takie typowe, mocne złamanie, bo tam było takie delikatne. Tu mamy mocne złamanie i to z wyraźną kreską pod światło. Rzadkie i na pewno uatrakcyjni wizerunkowo zbiór w ogólnym odbiorze.